Let's go. I just wanna crash the party. I just wanna crash it all the time. I just wanna, I just wanna, I just wanna. No, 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 no. This fiesta is on fuego. I crash it like a
Brzozów Shore! Brzozów Shore! I chuj wam wszystkim w najmilsze miejsce. Taka matma. I cegły. I na ratowników. I na pieska. I na układanie książek. I babcia Henia. I Kenar. <laughs> Kenar dwa. I co jeszcze? O, uwaga. No.
On jest głupi, więc to pasuje.
I teraz?
Ej, wiecie co, bo ludzie idą, Kuba, przestań.
Czekaj, teraz mój popisowy numer.
Auto jedzie, auto!
<laughs> Policja!
Zaglądnę sobie, co tu Kuba tańczy. Co to by tak tańczyć?
I teraz na katolika.
<laughs> Kuba! Ej, dobra, może sobie siądźmy, co dziewczyny? Ej, dziewczyny! <laughs> Tak? No.
Get jazzy on.
Ale coś tam. Nagrywasz mnie, kurwa. Jakie mędy. Tu menda i tam menda i...
All I want is a taste that your lips allow. My mind, my mind, give me love.
Zrozumiałem, że zostałem sam duże chwile. Krople deszczu są na twoim tym. Jednak to nie krople deszczu, to są moje łzy. Mógłbym wiele ci dać, mógłbym się się wyjść. No, noc zabiera duszę serca, piękne to. Mówisz, że mnie kochasz po tej zwykłej jednej nocy, bo to puste słowa. Dopiero serca ciemności potrzebuję cię. I teraz mój rap. Łatwo jest ci mówić, a trudniej zrobić. Jeszcze trudniej utrzymać za dwie sroki, jak nie umiesz się obronić. Pokusy się nie czają, a o żadnej nie usłyszę. Słodkiego dobranoc! Podejmujesz wybór, ponodnosisz konsekwencje. Czemu znów to robisz, skoro tak bardzo nie chcesz do siebie mnie pytasz? Boże, to takie męskie, chcesz ciepło w domu, jednocześnie ognia na mieście. Pusta przestrzeń przypomni ci o błędach. Chciałaś droga do piekła, ogień cię dosięga i nie rozwieje serca jak prawdziwe emocje. Bo znowu wyszło, że a znowu chciałaś dobrze! No. This is crazy. Now here's my number. So call me maybe. <laughs>
Czy ktoś w końcu przyjedzie?
Nie. Nikt cię nie chce, dziwko.
Spierdaj. Jestem taki atrakcyjny.
Umyj, umyj swojego telefonu. Pomachaj!
O!
Przyjedź to po mnie, przyjedź.
Nikt nie stoi niestety.
To jest jak
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place.